Okno smokuję.
Proszę was. Widziałem coś pod drewnem chyba.
Flashuję galę.
Spaliłem pod drewnem.
Flashuję do kona, flashuję do kona.
Ja mam biała.
Poszło.
Ja mam biała, kurwa.
Wracam stąd.
Jest dżungla.
Kona i zostań.
Dżungla jest.
Dawaj go, Tomek.
Kurwa,
Paląca. Granaty, kurwa.
No, paląca.
No ja nie wierzę.
No jakbyś chciał, to byś tak nie rzucił.
Ej, z Robem się telefon gadałeś w tej rundzie.
Ale przecież Mateusz, nie no, przecież ty... To miałeś z matematyki w szkole albo z fizyki, powiedz, Mateusz.
Słuchaj, celujący.
To miałeś?
Celujący miałem.
Celujący?
Umysł ścisły,
Ty do jakiej szkoły chodziłeś, Mateusz?
Celujący.
Ty do jakiejś specjalnej szkoły musiałeś chodzić do swojej celujący ze śmiechem.
65 dla utalentowanych psychofizycznie.
Jaki gracz serdeczny.
Pod Krakowem z kratami w oknach.
Ja mam biała, kurwa.